Podsumuję, skomentuję ten, ten, ten mecz po przerwie covidowej.
No całe szczęście, my tam gdzieś graliśmy sparingi, także podtrzymywaliśmy tą formę, którą zbudowaliśmy naprawdę ciężką pracą zimą. I myślę, że pokazaliśmy dzisiaj, że jesteśmy w stanie zagrać z każdą drużyną w tej lidze.
Panie trenerze, natomiast e, chciałem najpierw o pierwszą połowę, bo e, tak, e, objęliście prowadzenie, układała wam się długo ta gra, miałem e, wrażenie po, po, po waszej myśli. I jak straciliście bramkę, to mieliśmy tutaj z, z Szymonem takie wrażenie, że no, zeszło z was trochę powietrze.
No na pewno, bo wiadomo, to jest Carina Gubin. My znamy, wiemy, że to jest markowa drużyna, która umie grać w piłkę, ma dobrych zawodników.
Mhm.
Także naszym założeniem było nie stracić bramki. No, fajnie, że strzeliliśmy na jeden zero, długo ten wynik tam utrzymywaliśmy. I nawet się tego obawiałem, co się stanie, jak stracimy tą bramkę i, i motywowałem drużynę też w przerwie, że obojętnie co by się nie stało, gramy do końca, tak?
Mhm.
No, obawy się potwierdziły. Był remis jeden jeden dosyć długo, no i ten karny. Całe szczęście, że Michał go wybronił.
A ty jakiś problem fizyczny, bo też się tak zastanawialiśmy, czy trochę wam po prostu siły nie zaczęło brakować gdzieś w końcówce tego spotkania?
To znaczy, ja myślę, że tutaj szczególnie cały czas ubolewamy nad nieobecnością dwóch naszych środkowych obrońców, którzy raz, że są naprawdę fajnie przygotowani i też wzrostowo, bo to są zawodnicy, którzy mają po metr dziewięćdziesiąt wzrostu i, i w takich meczach jak dzisiaj na pewno by ten wzrost się przydał.
Mhm.
I musimy dużo kombinować, bo ci zawodnicy, którzy grali dzisiaj na obronie, nawet w środku obrony, to praktycznie to są chłopcy, którzy na co dzień grają na bokach, tak? Oni grają dzisiaj z przymusu, także stąd też te piłki troszeczkę gdzieś tam może i przygrywaliśmy górne, wracały jak bumerang, nie potrafiliśmy tego w drugiej połowie szczególnie gdzieś tą piłkę złapać i ją utrzymać. No, no na pewno też ten mecz nas kosztował dużo siły, yy, bo, bo ciężej jest biegać za piłką i grać w obronie, niż tą piłką operować. No i to rzeczywiście pod koniec można było zobaczyć.